Witajcie! Nazywam się Kasia Błaszak i jestem nauczycielem w Szkole Podstawowej numer sześćdziesiąt pięć, przed którą się właśnie znajdujemy. Stoicie w tej chwili przed trudnym wyborem, który doskonale rozumiem, ponieważ sama jestem mamą dziecka, które już za chwilę we wrześniu rozpocznie naukę w klasie pierwszej. Z uwagi na to chciałabym pokazać Wam, dlaczego wybrałam akurat tę szkołę. Zapraszam na krótki spacer, który rozpoczniemy od budynku głównego, w którym uczą się dzieci w klasach od cztery do osiem oraz najmłodsi w klasach pływackich. Znajdujemy się na holu przeznaczonym dla naszych najmłodszych pływaków. Z tego miejsca dzieci mają bezpośredni dostęp do stołówki, świetlicy, biblioteki czy toalety. A teraz zobaczmy, jak wygląda ich sala. To wszystko, jeśli chodzi o główny budynek. A teraz przejdźmy się do budynku filii naszej szkoły przy ulicy Rzeźniackiego siedem, gdzie uczą się uczniowie w klasach jeden trzy. Witamy w naszej małej szkole, szkole przeznaczonej dla najmłodszych uczniów. Tutaj znajduje się również zerówka. Ogromnym atutem tego miejsca jest jego przystosowanie do specjalnych potrzeb dzieci z klas integracyjnych. A mówiąc o udogodnieniach, mam na myśli podjazd, windę, dodatkowe barierki czy podłogę antypoślizgową. Już za chwilę pokażę Wam również sale lekcyjne i terapeutyczne, salę gimnastyczną, bibliotekę, stołówkę czy świetlicę. To zapraszam Was na krótki spacer. Zacznijmy od sal lekcyjnych. Zajrzyjmy jeszcze do innych zakamarków naszej szkoły.
Następny ruch należy do Was. Mam nadzieję, że spotkamy się pierwszego września na uroczystym rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Po więcej informacji zapraszam Was serdecznie na stronę internetową naszej szkoły oraz szkolnego Facebooka. Do zobaczenia!